Cześć, witam w kolejnym odcinku. Spokojnie, to tylko takie przywitanko. Będą królisie. Tak, Baldurek? Ostatnie filmiki były dość fajnie oglądane, podobały mi się wyświetlenia, także to też mnie tutaj dużo zmotywowało. I fajnie zaczęłam sobie już powoli, powoli działać tutaj, ale naprawdę powoli. <laughs> Jeszcze rezultatów nie widać, ale na spokojnie niedługo będą. Jeszcze tylko czekam, aż się ociepli i powinno być już bardzo fajnie i będę już miała wtedy no, lepszą motywację do robienia. No, oczywiście mam nadzieję, że nie będzie aż tak dużo roboty, bo ja po prostu naprawdę jestem zmęczona po staniu cały dzień na nogach, bo tam się oczywiście nie siedzi, chyba że na przerwie, no to wtedy tak. Ja muszę zobaczyć, czy ona się przypadkiem nie zakociła, bo taki troszeczkę większy brzuszek dostała. No zobaczymy. Yy, mam nadzieję, że jednak się zakoci. Fajnie by było, bo ona chyba była pokryta pierdzielem. No ale zobaczymy. Jak się nie zakoci, to fajnie będzie pokryć ją tym samczykiem od Julci. Yy, no, także tutaj już woda odmarzła, bo ja przez kilka dni, no właściwie prawie cały tydzień one dostawały i trochę do poideł, bo trochę odmarzały i trochę do miseczek. Także było z tym zabawy, ale już jak na razie wchodzą już cieplejsze temperatury. W sensie temperatury na plusie, bo i tak jest zimno, ale przynajmniej poidła wtedy nie będą zamarzać. A zwłaszcza smoczki, bo generalnie chodzi o smoczki, bo nieraz w poidłach jest normalnie woda, a smoczki niestety zamarzają. Tutaj jeszcze muszę wyskrobać poidło i przynieść wodę samiczce. No i temu samczykowi też już musi zawitać, zawitać poidło. Na razie z karzełkami, z kryciami mi się nie śpieszy, ponieważ i tak jest zimno, a wiadomo, karzełki mają małe mioty i te młode często po prostu nie są w stanie się wygrzać, albo samica je wyciągnie, a one nie potrafią wejść do gniazda, z powrotem trafić. No także ja tutaj z karzełkami się nie śpieszę, tutaj nie ma parcia. Jak po prostu się będą, jak samiczki będą miały ruje, no to spoko, puszczę, ewentualnie wezmę do domu, no to tak jak ja robiłam w tamtym roku, także one mi wtedy mioty na spokojnie w domku wychowywały. Tylko nie wiem jak ta samiczka nowa, bo ta jeszcze u mnie nie miała młodych, hermelinka. No ale zobaczymy. Baranka w sumie też nie miała jeszcze maluszków <clears throat> u mnie, bo w poprzedniej hodowli oczywiście miała. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Trzymajcie kciuki, żeby jak najwięcej samiczek się zakociło i żeby starczyło nam miejsca. Bo w sumie niby jest mało, ale zobaczcie, generalnie tutaj na górze jest tylko pięć klatek. Tutaj mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć wolnych oczek. Czyli tutaj plus to i plus to.
No to jak będzie, no to jak wszystkie samiczki wyplują mi jakieś młode, no to będzie troszeczkę mogło być mało miejsca, ale te klatki na szczęście są duże, więc będę mogła trzymać tutaj nawet po pięć sztuk, ale zobaczymy. Myślę, że do tego momentu, zanim oddzielę, no to te młynarze już będą na może miesięcznym <laughs> wypowiedzeniu u mnie, że tak powiem, więc zobaczymy. To wtedy też się porozdzielę młode. No, czy ja tak planuję, ale co z tego wyjdzie i czy wszystko będzie zdrowe, no to oczywiście się okaże. Muszę zbadać króliki pod kątem pasterelozy u siebie, ponieważ, tak jak Wam wcześniej też wspominałam o tych ropniach, co u mnie były, no to właśnie chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Mianowicie będę brała samiczkę do weta, oni, oni pobiorą z niej wymaz, bo mam jedną taką dziołchę. Pobiorą z niej wymaz właśnie z tego ropnia i zobaczymy, co to będzie, bo może być co innego, a może być pastereloza, więc przeleczymy sobie całe statko i wtedy będziemy już może mieć spokój ze wszystkim. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Generalnie mam wenę na zrobienie Q and A, także jeśli chcecie, możecie zadawać pod tym filmem pytania, ewentualnie jeszcze może na następnym będzie może jeszcze opcja dodawania pytań, także jeśli ktoś pominie tutaj ten filmik albo po prostu się spóźni z pytaniem, no to na spokojnie można go dawać tutaj i dawać pod może jeszcze następnym filmem. Zobaczymy, trochę tych pytań chciałabym pozbierać. E, także, no żeby ten Q and A był przynajmniej półgodzinny. No zobaczymy. Chyba że chcecie krótszy, to dajcie znać, albo dłuższy, to też dajcie znać, bo Q and A to są takie akurat luźne filmiki, gdzie ja mogę je zrobić sobie dłuższe na spokojnie, jak będzie dużo pytań. E, także zadawajcie pytania, jakie chcecie, nie muszą być w sumie nawet o królikach, mogą być i o koniu, i o mnie, i nie wiem, jak chcecie, i o Julce. Także na spokojnie walcie pytania, a ja postaram się na wszystko odpowiedzieć. Przygotowałam właśnie porcję dla Belony. Ech, także jest tego teraz troszeczkę. Fajnie, mamy na dwa pełne dni i na trzeci dzień mamy tylko śniadanie i kolac-, śniadanie i obiad, a kolację już zrobię, jak wrócę z pracy. Także asortyment gotowy. Posprzątałam sobie to oczko, ono od wakacji nie było sprzątane, bo nie było takiej potrzeby. E, więc teraz mam czysto i mam miejsce na moje pasze i super. Więc teraz mam tutaj takie posiłki jak kolacja na dzisiaj, czyli sobota. Niedziela, trzy posiłki, śniadanie, obiad, kolacja. Właśnie zabrałam się za sprzątanie klatek, tak jak mówiłam, że będę robić, no i w końcu się to wzięłam. Tak, mianowicie wszystkie samczyki wylądowały na dole. Yy, tak było w sumie u mnie tutaj od samego początku, że samce są na samym dole, więc tak się trzymajmy, tak jest mi po prostu wygodniej. Yy, samiczki będą na górze, młode ewentualnie też tutaj, bo albo samice, które już za mną krzyczy.
Mamy cię! <laughs> Albo samice, które po prostu już odchowały młode i będą odpoczywać ewentualnie, jak nie będzie zbytnio miejsca. Bo tak generalnie te klatki na górze są przeważnie klatkami rezerwowymi w razie W. No także zobaczymy. Na razie biorę się za resztę. Teraz jeszcze posprzątać te trzy klatki i będzie już git. Na tej tutaj oto stronie. Potem zabieram się za karzełkolandię, a na samym końcu tam. A u Belony pewnie w poniedziałek, bo oczywiście wszystko mi się poprzesuwało. <laughs> Jest chyba grubo po siedemnastej, bo jest już ciemno i ja skończyłam sprzątać wszyściusieńko, dosłownie wszystko tutaj na tej połowie. Na tej połowie są wszystkie klatki piękne, czyste, ogarnięte. E, także ja się bardzo cieszę, że w końcu to ogarnęłam. I teraz jestem w trakcie puszczenia samiczek. W końcu, tak, w końcu dostałam motywacji weny, także jest super i mam nadzieję, że tak będzie. E, tutaj pozamieniałam klatkami, bo właściwie rząd samców musi być u mnie na dole, tak jak mówiłam wcześniej. E, więc tak to sobie wygląda. Tutaj mamy samiczkę, e, i tutaj samiczkę od Julki. Tutaj na razie nie puszczam, bo jeszcze muszę ją odrobaczyć. Resztę będę szczepić w marcu i w sumie teraz mogę je odrobaczyć tak naprawdę w całe stado, więc myślę jutro poprawka jest godzina osiemnasta, właśnie sobie sprawdziłam. No i kontynuując, bo mężuś mi przerwał. W sumie już nawet nie pamiętam, co gadałam. Momento. Już się wiem. Tak, odrobaczę sobie całe statko, włącznie z tymi maluszkami. One już skończyły osiem tygodni. Właściwie ja odrobaczam nawet jak mają sześć tygodni. Także tutaj od sześciu tygodni do ośmiu tygodni sobie odrobaczam, jak młode mają. Tutaj, yy, uwaga, uwaga, drodzy widzowie, samiczka dostała rui i dała się kilka razy pokryć samczykowi, więc trzymajcie kciuki, żeby w ogóle jak najwięcej samiczek nam się tutaj zakociło. Fajnie by było, yy, także, także git, zobaczymy jak to wyjdzie. Samczyk w kwietniu ośmioletni. Zobaczymy, czy uda mi się jeszcze do-, dopuścić do niego samiczkę, bo już widzę, że odzyskał formę, bo był w kiepskiej formie. Yy, tutaj ten, ten jeszcze będzie mi krył samiczki, te dwie, Glorię i tą, której zapomniałam też imienia. Nie pamiętam, jak ją nazwałam, ale mniejsza. <laughs> Tak, a tutaj dwa samczyki. W ogóle dzisiaj sprawdzałam, jak wygląda ten, to ich prącie i powiem wam, że teraz to wygląda w porządku, więc ja nie wiem, od czego to zależy, ale to jest po prostu dziwna sprawa, bo na, w sumie na pierwszej wystawie, jak ten był, gościu mój, no to on dostał pucharek dziewięćdziesiąt sześć punktów, najlepszy młody w rasach małych, misio taki fajny. I później został zerowany właśnie razem z tym gościem, to jest jego brat po tej samej matce, tylko po tym Słowaku, e, ośmioletnim prawie. <laughs> No i on też dostał za rozszczep prącia. A dzisiaj sprawdzałam, to one mają, no nie wygląda tam, nic nie ma. Wcześniej jak patrzyłam, co faktycznie były zerowane, no to to faktycznie był problem z ich prąciami, ale teraz jak patrzę, to wszystko jest w porządku. Jeszcze wysłałam znajomym i czekam na odpowiedź Julki, bo Paweł też mówi, że w sumie nic nie widzi tam takiego i no dziwnie, śmiesznie, naprawdę ym, dziwna, no dziwna sytuacja.
Także zobaczymy, jak to będzie z tymi mordami, bo może w sumie będą się nadawać do dalszej hodowli, więc zobaczymy. Na razie nie mam pojęcia, zobaczymy, co Julka powie, bo w sumie to bardziej kluczowe jest dla mnie. Tak, tu pięknie czysto i uwaga, mój dupowóz już do pracy czeka, bo jutro idę do roboty, bo dzisiaj jest niedziela, więc sobie ogarnęłam, no długo tutaj czasu spędziłam, ponieważ całą podłogę ogarnęłam, bo tu jeszcze po belonie, jak wiecie, no było aż do drzwi nawalone siana i słomy, więc no było, było, naprawdę było co robić i mój stolik sobie zawitał tutaj w końcu, tylko jest teraz nierówno, bo zobaczcie, jak ta podłoga wygląda w sumie, podłoga, ziemia. Ym, na obiektywie tego tak nie widać jak na żywo, ale są górki, pagórki, ale tu i tak będzie wylewka, więc na wiosnę robię wylewkę i tutaj, i u belony, której już nie widać, bo jest ciemno. I tutaj też nie będzie nic widać, ale powiem wam, że normalnie tu, tu i tu, bo tu była przyczepka, tylko ją wypierdziłam za klatki, no było jedno wielkie no, posłanie ze słomy i trochę siana, bo oczywiście ja tutaj to trzymam w przyczep-, przyczepce i jak sobie wyciągałam, no to był burdel po prostu i tu było tego mnóstwo, no cały ten teren aż tutaj przed, po te klatki i to wszystko sobie ogarnęłam, więc ja dzisiaj odwaliłam kawał roboty. Mam nadzieję, że jutro po pracy wena mi zostanie i pozostawiłam sobie już ostatnie sześć klatek do posprzątania, no bo zajęłam się jednak tą robotą, gdzie miałam w ogóle zamiar posprzątać tylko klatki i resztę zostawić, ale zajęłam się tym, więc cieszę się, że to w końcu zrobiłam. Następnie, czyli jutro w poniedziałek, mam nadzieję, że no nie będzie tyle roboty, że będę mogła na spokojnie sobie posprzątać te sześć klatek, no bo to jednak nie jest dużo. No i, no i u Belony. U Belony też muszę ogarnąć, także no jest jeszcze trochę roboty, ale spoko, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda. Jutro chociaż te sześć klatek, a do wtorku przynajmniej belonie posprzątać, chociaż myślę, że jak ja się rozpędzę, tak jak dzisiaj to zrobiłam, no to uda mi się też zrobić jutro właśnie u Belony. No ono też już musi mieć posprzątane, tak samo jak tamte klatki muszą być posprzątane. Dobra, puszczamy samiczkę i zobaczymy, czy uda nam się nagrać, yy, czy samczyk trafi po prostu. Bo ostatnio mam tak, że niektóre samiczki no mają ruje straszne, ale no te samiczki po prostu trzeba im pomóc podnieść zadek. <clears throat> Ja wsadzam rękę pod spód i unoszę im zadek. Czasami trzeba też unieść ogonek, ale ja widzę, że te ogólnie samice u mnie mają teraz straszne ruje. E, dobra, kontynuując w ogóle temat, o, o, no, e, to podnoszę im zadek i ogonek i wtedy samiczki same podnoszą dupsko, bo tak to im ciężko po prostu się wypiąć. E, no ale teraz, jak już wspomniałam, u mnie samice mają straszne ruje, więc e, same dają się ładnie pokryć, no i super, to mi się podoba i można normalnie nagrywać, także spoko. No mam nadzieję, że te ruje przyniosą nam już młode, ponieważ no dużo było teraz takiego okresu, gdzie po prostu samice miały ruje i to jest normalne w jesienno-zimowych zakotach.
Ponieważ są puste krycia. No samice niby mają ruje, ale się nie zakacają i to jest normalne. Tu się nie trzeba przejmować, <clears throat> ani szukać w niczym winy, bo po prostu no tak jest, no. Taki, taki jest po prostu okres. I trzeba po prostu poczekać sobie i te samiczki na spokojnie dadzą się zakocić. No chyba że samiec nie jest płodny, albo samica ma cysty na jajnikach. Tak też może być, ale to już trzeba długo kryć. Na przykład ja kryłam samiczkę osiem miesięcy i ona się nie zakacała i jak ją ubiłam, to się okazało właśnie, że ona ma cysty na jajnikach. Julka kryła samicę niebieską ode mnie, którą widzieliście w poprzednim odcinku. On też może tak z koło roku i ona w ogóle jej nie załapywała, ale Julka się nie poddawała i po prostu cały czas próbowała. No i ta samiczka w końcu się zakociła i ma już u niej któryś tam miot, nie pamiętam który, może chyba z trzeci. A w każdym razie, no może więcej, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie nie poddawać się i próbować, jak nie jednym, to drugim samcem, dlatego zawsze lepiej mieć w hodowli przynajmniej dwa samce, to jest minimum. <clears throat> Chyba że macie dwie odmiany barwne, tak jak ja mam, no to przynajmniej dwa samce na jedną odmianę barwną. Myślę, że to jest takie minimum. Tutaj mamy kotną samiczkę, ona się zakociła, uwaga, werble! Z pierdzielem. Pierdziel w ogóle z tej klatki poszedł na tą, więc no tak jeszcze się trochę gubię. <laughs> Z pierdzielem. Pierdziel w końcu zaczął ładnie kryć. Tak samo jak na przykład macie z samczykami. No u mnie na przykład yy, ja widziałam po moich yy, karzełkach, po moich karłach, że one na przykład strasznie ciężko mają z tymi kryciami. No i jak już się właśnie pokryją raz samiczkę, albo przynajmniej kilka razy, no to one już później fajnie załapują i coraz lepiej kryją. Więc tutaj też trzeba to brać na poprawkę, <laughs> bo na niepoprawkę, bo one po prostu tak mają. Trzeba też naprawdę, naprawdę ogrom cierpliwości do karłów. Powiem Wam, że dla mnie to było ciężkie, ale już teraz się przyzwyczaiłam i już jest w porządku. Więc teraz to spoko wygląda. A jeśli chodzi no właściwie o takie samce dużych ras, na przykład jak właśnie tutaj moje srokacze, no to pierdziel po prostu też strasznie miał z kryciem, ale już widzę, że teraz, dopiero na wiosnę, gdzie ja go mam od jesieni i on, zobaczcie, przez parę miesięcy on był tragiczny do krycia i sami wiecie, bo narzekałam na niejednym filmie, to, to teraz on się w końcu wziął. Teraz chyba jest taki lepszy okres dla nich. <clears throat> Taka, taka wiosna, właściwie wczesna wiosna, bo to jeszcze wiosny tak dokładnie nie ma, bo wiosna to dopiero w marcu, jak wiecie, a ja nagrywam pod koniec lutego, ale już, już widać efekty i rezultaty u tych królików, ponieważ nie dość, że mają ruje, w większości same z siebie, bo niektóre nie miały w ogóle kontaktu z samcami, tak samo jak ta pani. Ta pani w ogóle jest z marca tamtego roku, czyli ona będzie miała rok i ja dopiero pierwszy raz ją dopuszczam do samców. Taki u mnie był przestój, gdzie ja generalnie srokacze puszczam, jak mają siedem i pół miesiąca, może czasem siedem, ale to jest bardzo rzadko, muszą mieć wagę sześć kilogramów. On, u nich to jest wymagana właśnie ta waga, żeby one chociaż miały tą swoją wagę.
I wtedy ja na spokojnie puszczam, ale generalnie w większości puszczam po ósmym miesiącu życia. No i tutaj właśnie jak widzicie u mnie, no niestety był straszny przestój w ogóle ze wszystkim. Ja dopiero wracam do formy i psychicznej, i fizycznej, także teraz jak widać są rezultaty tego i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj samiczka ma wykot za dziewięć dni, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że będzie wszystko ok, bo to też jest, są jej pierwsze młode, ona jest bodajże z kwietnia. Tak, ta była z kwietnia, ta była z marca. Puszczamy ją na trzecią próbę, zobaczymy, czy tutaj się coś uda. Miejmy nadzieję, że tak. Ja bym chciała po tej samiczce właśnie młode, a to jest samczyk od Julki, co ostatnio go przywiozłam. Jak samiec wam skacze na głowę, no to musicie go przesunąć. Ta samiczka maruje, ona na początku jak weszła do klatki. Czekaj, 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 czekaj. O, do przodu, bo tutaj tak bez sensu. Yy, co ja gadam? Kuźwa, ja normalnie aż gubię wenę, co ja gadałam. <laughs> Znaczy gubię wątek. Dobra, trzeci raz pokryta, fajnie. To jest samczyk od Julki, który przywiozłam, a to jest moja samiczka po samicy z Belgii. Jako jedyna mi została po tym, co się tutaj działo u mnie. Tak, Niuniek? Um, on już ma imię. Na początku był Franek, bo tak w sumie nazywam króliki, a w ogóle nie tylko króliki, zwierzaki, które do mnie przychodzą pierwszy raz. Um, ale teraz już ma swoje docelowe imię i to jest Julian. Przez Julkę, bo jej mama tak na nią mówi. Ale Julian może być. A tak, ja mówiłam właśnie, jak samiec wam skacze na głowę u samicy, no to lepiej, żebyście go przesunęli, bo czasami bywa taka sytuacja, że samiczka może mu odgryźć właśnie sprzęcior i wtedy młodych z tego nie będzie, a samiec będzie na papuniu. Jak dużo z was teraz pewnie dopuszcza w tym okresie króliki, albo dopiero będzie dopuszczać króliki, bo wiem, że niektórzy dopuszczają tylko na wiosnę. No to taka rada, <clears throat> nie zostawiajcie samicy u samca przez dzień bądź dwa. Bo nie dość, że ona może go pokaleczyć, to tak samo on może ją pokaleczyć, zmęczyć i po prostu no bez sensu, żeby króliki się męczyły, no bo wtedy one się nadają tylko do zjedzenia. <laughs> E, tak, jak wspomniałam, ta samiczka za dziewięć dni się będzie kocić. Mm. A właśnie, gadałyśmy na ostatnim odcinku, pokazywałyśmy z Julką, jak wymacać młode, więc jeśli nie wiecie, to cofnijcie się do poprzedniego odcinka. Tam będziecie mieć odcinek, jak wymacać młode dokładnie. Ja sobie to sprawdzałam. W sumie nie pierwszy raz, bo ja już sprawdzam od... Ojeny, nieważne, ale sprawdzam długo już. I Julka gadała właśnie, że, że jak tak pościskacie te, te młode, to czuć takie groszki. Szczerze mówiąc, jak już są większe, jak sobie je macacie tak po czternastym dniu ciąży u królika, Ja bym to bardziej porównała do takiej meduzy. To taki, takie właśnie taka konsystencja jest jakby meduza, tylko troszeczkę twardsze niż meduza, ale coś właśnie, coś, na te, coś podobnego, nie takie groszki, bardziej, bardziej coś takiego miękkiego, galaretowatego. To właśnie dokładnie takie coś czuć tutaj u królików. Jakbyś, jakbym miała wam sprecyzować, żebyście byli bardziej pewni podczas sprawdzania sam, swoich samiczek. Ja, tak jak widzicie, ja dopuszczam samiczkę do samca. Zawsze wpuszczamy samiczkę do samca, ponieważ, no może niektórzy nie wiedzą, więc powiedzmy sobie to. Samiczkę dopuszcza się do samca, ponieważ jak wpuścicie samca do samicy, to on będzie rozproszony jej zapachem, będzie łaził po całej klatce i zamiast skupić się na kryciu, to będzie po prostu się zajmował nie tym, co potrzeba. Jeżeli wpuścicie samiczkę do samca i nawet jeżeli ona nie ma rui, to ona właśnie może załapać ruję i to nie jest tak, że ona po prostu ją załapie po, następ- po kilku dniach, a właściwie nawet po jednym, dwóch dni. Ona może taką ruję nawet załapać, jak sobie nawącha tego zapachu samca, po tygodniu, może nawet więcej. Także ja samiczki, jeżeli puszczam, to puszczam co dwa trzy dni do samca i jeżeli jest ruja, to spoko, jeżeli nie ma rui, no to ta ruja pewnie w końcu wystąpi. Także tutaj też się nie poddaję, ale teraz ja widzę, że te samice po prostu same z siebie chcą. One nawet nie były samca, ale wszystkie mają takie ruje, że no super po prostu. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby mieć powiadomienia o nowych filmach. Trzymajcie się, hej!